Jasne. No dziękuję, do widzenia. Wiecie co? Bo chciałem się do was przywitać, ale zadzwonił szef. Okazuje się, że klienci, którzy tu jechali, mieli jakiś wystrzał, coś. I nie będą o 10, jak się umówili. Jest godzina 9, tylko będą gdzieś koło godziny 16. I to jest tak naprawdę jedyne, co ja mam do zrobienia dzisiaj. To mam tego mana tu zostawić. Jechać po tego mojego niebieskiego. Tym niebieskim przywieźć tu naczepę. I wtedy zobaczymy, co dalej. Także chciałem wam pokazać, jak działa tachograf, ale nie będę miał takiej okazji. No chyba, że później albo coś, nie wiem, coś może wymyślimy. Nic, kuźwa. No szkoda, no. Miało być tak pięknie, miałem sobie przyjść na 3 godziny, wydać dwa sprzęty, w sensie dwa razem sprzęty, bo to ciągnik z naczepą, i jechać do domu. No tutaj się okazuje, że będziemy czekać na klientów po prostu. Jak idioci. O, także widzicie, nawet jak się nie jeździ, to się na coś czeka. O. Dobra, trzymajcie się. Witam was. Niestety, albo stety, mój drugi dzień w tym manie, ale jedzie on do klienta, także ja się z nim długo nie pobawię. Muszę tylko tutaj się zalogować, go odstawić, postawić sobie tego mojego tutaj obok. Ale chciałem wam pokazać obsługę tachografu, póki go jeszcze mam przez parę godzin. No i tak, komunikat karta. Także wkładamy kartę. Welcome. Też się cieszę. Wczytuję moją kartę, moje nazwisko wczytał. Ostatnie wejście, widać. Wpis manualny, tym razem wam pokażę. To jest tak. Czy koniec zmiany był wtedy? Tak, był wtedy. Tak. Kraj zakończenia Polska. I teraz czy start kolejnej zmiany? Tak. Kraj rozpoczęcia tak. Akceptacja tak. I tyle. Jesteśmy zalogowani. I jakie tutaj możemy... Już może go sobie odpalę, niech on się pompuje. Jakie możemy tutaj zegarek, godzina, przebieg, te same co tam, ale mamy tutaj... Aha, proszę czekać. Czyli pokażę wam to dopiero za chwilę, bo on jak wczytuje kartę, to chwilę potrzebuje, żeby wczytać te informacje o kierowcy, a ja sobie w tym czasie nim tutaj cofnę.
Dobra, to teraz tak sobie tu jeżdżę trochę po placu. Mogę wam pokazać parę rzeczy, że jeżeli uruchomimy silnik, mamy sobie tutaj łóżko. Jak ruszymy, trochę ruszyłem, o, zapaliła mi się kierownica. Jak się zatrzymam, to zapalają mi się młotki. Czyli już te tachografy elektroniczne są trochę bardziej inteligentne. I jak skończymy, w sensie samo to, nie, że jak się gdzieś zatrzymamy na chwilę, to już nam nie rysuje pauzy, tylko nam rysuje młoteczki. Ale w momencie, w którym zgasimy stacyjkę, z powrotem nam włącza na łóżko, nie? Czyli mówię, no już trochę bardziej myślą te tachografy. Cały czas się też wyświetla moja prędkość aktualna. No jest dużo więcej rzeczy pokazane co w tamtym. Kuźwa, ten nie ma takich luksusów jak tamten z tymi regulacjami. Także muszę go opuścić na sam dół ręcznie. No i co? No i wjeżdżamy. Pod naczepę. Piszczy, bo drzwi otwarte. A wiecie co? Ja tak jeszcze nie mogę wjechać. Zobaczcie, wyłączę światła. Mam młotki i w momencie, w którym gaszę auto, zapala mi się automatycznie łóżko. Że takie coś, nie? I wtedy już rysuję łóżko, nie? I co tutaj mamy do odczytania? Jeżeli mamy już dany tam wskaźnik, jak przesuniemy w dół, mamy ile dzisiaj jechaliśmy, ile staliśmy, ile jechaliśmy w przeciągu 2 tygodni i ile minęło już. Czekajcie. Nie. Aha, tu rysuje nam przerwę. Czekajcie, jak to było? Aha, że 5 minut łącznie jechałem, teraz jednorazowo, a 31 minut jechałem. I teraz mi zacznie rysować łóżko, nie? Także ja idę jeszcze porobić parę zdjęć. Nie mówcie, że... Okej, także wracamy do tachografu. Tak jak mówiłem, pierwsza część taka, później mamy pierwszy kierowca, czyli... Aha, bo ja mam teraz inną pracę wciśniętą, to tu pokazuję po prostu, ile jest obecnej aktywności. Jak tu się przełączy na łóżko, to mi pokazuje łóżko. Mam ile jazdy w okresie 2 tygodni jest zapisanych na karcie. Później mam drugiego kierowcę, a później wybór języka i menu podstawowe. I ponownie ten nasz wyświetlacz. Menu podstawowe możemy też klikając po prostu OK. I mamy wydruk kierowca 1, wydruk kierowca 2, wydrukuj pojazd, wpisz kierowca 1, wpisz kierowca 2, wpisz pojazd, wyświetlacz.
I wyświetlacz pojazd, nie? I wydruk kierowca 1, to wybieramy sobie, czy chcemy wydruk dobowy, czy jakieś tam zdarzenia. Chcemy dobowy, chcemy ze wczoraj. OK, wydruk rozpoczęty. I w tym momencie drukuje mi wszystko, co wczoraj robiłem, nie? I tutaj cofnij. Tak samo mamy wydruk kierowca 2, to samo będzie, tylko że nie mamy kierowcy 2. Pojazd, no to on po prostu drukuje to samo, tylko że coś się z pojazdem działo. Wpisz kierowca 1 i tutaj możemy kraj rozpoczęcia lub kraj zakończenia. Ja w tym momencie będę kończył, czyli wpisuję sobie kraj zakończenia, Polska, wpis zachowany. Tak musimy rozpoczynać i zakończyć każdy dzień. Po prostu rozpoczynamy i kończymy wpisem. Później możemy wpisać kierowcę 2 lub możemy wpisać pojazd. Pojazd możemy wpisać na out lub możemy wpisać na prom kolej, nie? Lub jakiś tam czas lokalny zmienić i takie tam bzdury, nie? I to mniej więcej wszystko też tak wygląda. Nie chcę wychodzić z menu. I co my tutaj jeszcze takiego mamy? Aha, mamy wyświetlacz kierowca 1 i sobie właśnie tu mamy to samo co na Paragonie. I jakbym wam tak pokazał, tylko aha, brakuje mi rąk, czekajcie, założę was na głowę. Może będzie lepiej. Może coś będzie z tego widać. Jeszcze nie wiem. Opa. Jak wy jesteście ustawieni, o. I mamy, nie? Czyli mamy tak naprawdę powielone te informacje. Że to kolejna linijka, każde moje naciśnięcie na dół to jest kolejna linijka, czyli mamy jazdę, nazwisko, imiona, numery kart, jakąś tam data ważności karty, o. Tu jakieś numery auta, rejestracyjne, no pełno, pełno różnych głupot. I tak naprawdę dochodzimy do tego, o, znak zapytania. Znak zapytania to jest okres, w którym tachograf nie wie. Nie wiem, czy wczoraj wam to pokażę, czy nie, ale nie wpisywałem nic manualnie. I przez to mam znak zapytania, bo tachograf, mówię, nie wie, co my tutaj robiliśmy. Na karcie nasz jest zapisany jako nie wiadomo co. No i wczoraj było to 6:57, czyli tam gdzieś koło 8 zacząłem. Później mamy że jedynkę. I co to było tyle na wczoraj? Nie, tu jest coś niżej, o. Mamy przebieg auta, czyli już widzicie, że jest ponad milion. Jest tak, mamy To, że na początku odpoczywałem. Czekajcie, gdzie to jest? Aha, tu jest. Tak, na początku odpoczywałem 2 minuty. Macie, że zacząłem 6:57, skończyłem 6:59 i 00:02 to jest czas. Później jechałem 26 minut. I to było tak naprawdę koniec tego, co robiłem. Łącznie pokonałem 16 km. No i tutaj, że łącznie sumuję łącznie czasy wszystkie, nie? Czyli zacząłem właśnie ta szósta, skończyłem siódma, przejechałem 26 minut i tutaj też piszę ile kilometrów. I tak naprawdę możemy bez drukowania taśmy sobie prześledzić wszystko, co robiliśmy. I to jest tak naprawdę cała obsługa tachografu. No tutaj nic więcej nie ma, ewentualnie jeszcze jak tu naciśniemy, to możemy wysunąć całą drukarkę i wymienić papier, nie? No i teraz, żeby wyciągnąć moją kartę, bo już zakończyłem dzień, ja już się stąd nie ruszam, klikam to i zaraz mi się moja karta wysunie, kraj zakończenia. Już wpisywałem kraj zakończenia, dlatego cofnąłem strzałkę, że nie. Dane czy dnia, czy chcę wydrukować paragon, to też mu daję, że nie. Albo dobra, damy tak. O, aha, dałem tak. Tak dałem tak, że było, że nie. Okej. I to jest wszystko. I tutaj przyjdzie inny kierowca i będzie się musiał zalogować na swoją kartę. I tak jak ja teraz. A, poczekajcie sobie tu gdzieś powerbanka umieszczę gdzieś koło szyi, bo... No, także to jest tak naprawdę też wszystko. Nie jest to rzecz skomplikowana. I tak jak mówię, dzisiejszy cały mój dzień to jest wydanie tego auta. Także ja na spokojnie sobie zaraz wysiadam, robię cały jego ogląd, oględziny i wszystko. No, godzina równo 18. Klienci zadowoleni. I no i co? Będziemy powoli się wyjeżdżać, nie? O, no. Przyjechali, takich to lubię. Przyjechali, podpisali, dobra, dawaj jedziemy. Bez żadnego tego. A mieli też podobno przygody, bo mieli być tu właśnie koło 10, 12. Ale najpierw złapali gumę, a później na jednej firmie: panie, nie takie tu wjeżdżały. No i tak facet wjechał, że plandekę rozciął. Podobno, nie? Że wesoło. No dobra, niech mi się napompuje, odstawiam auto na Uniplan. I spadamy do domu. To czas najwyższy, także było miło, trzymajcie się.